Nazywam się Magda Zinkow-Antoniuk. W Czeremszynie jestem od 25 lat. Doszłam do zespołu rok po jego założeniu. Gram na bębnach, na przeszkadzajkach, również śpiewam. Najpierw w moim zespole śpiewała moja siostra Ania i idąc za jej przykładem, rok po jej wstąpieniu do Czeremszyny, również ja zaczęłam swoją przygodę z zespołem i ta przygoda trwa 25 lat.
Ale tak po prostu przyszłaś, czy zaproszono Cię?
<laughs> Zaczęłam przychodzić na próby. Okazało się, że chyba radzę sobie dobrze, czuję się dobrze w tym klimacie. Na początku tylko śpiewałam, później zaczęłam grać na cymbałach, na bębnie takim basowym, nie było jeszcze perkusji. Stopniowo dochodziło coraz więcej przeszkadzajek i zaczęłam jeździć z zespołem na koncerty.
A czy Ty byłaś osobą, która uczyła się, studiowała gry na tych wszystkich instrumentach perkusyjnych, czy to tak samo z siebie przyszło?
Tak jak większość członków zespołu, ja również jestem samoukiem i gry na bębnach uczyłam się tak po prostu. Potem zaczęłam chodzić na takie warsztaty bębniarskie. Tutaj do nas przy okazji festiwalu przyjeżdżała Agnieszka Kołczewska z Orkiestry Świętego Mikołaja z Lublina. Ona prowadziła takie warsztaty i na części z nich również ja byłam.
Właściwie uczyłaś się gry grając już, tak, w zespole, więc rozwijałaś swoje umiejętności, będąc na scenie, rozumiem.
Tak, tak to wygląda, że te warsztaty jakby przyszły przy okazji. Podobnie zresztą jak warsztaty śpiewu białego, warsztaty wokalne, które odbywały się tutaj w Gminnym Ośrodku Kultury w Czeremsze. Przyjeżdżała do nas Ludmiła Wostrikowa z Ukrainy, prowadziła takie warsztaty i ja, ale również i dziewczyny z zespołu z chęcią na te warsztaty chodziłyśmy, były prowadzone w świetny sposób i pozwoliły nam się troszkę rozwinąć, wzmocnić swój głos. Nie bazować już tylko na samych strunach głosowych, ale podpierać się również przeponą, co pozwala odciążyć na pewno te struny i zminimalizować ryzyko, że ten głos może jakoś podupadać w trakcie długiego używania go.
Bo ty grasz i śpiewasz, synchronizowanie tego jest łatwą sprawą?
No nie jest to skomplikowane. Są takie utwory, w których tylko gram, są takie, w których tylko śpiewam, ale są też takie, w których łączę grę na bębnach i śpiew, i grę na przeszkadzajkach.
A wyobrażasz sobie życie bez Czeremszyny? Czym w ogóle dla Ciebie jest Czeremszyna?
Dopóki zespół będzie istniał, tak, dopóki zespół będzie grał, to ja również chcę być w tym zespole. I jest to taka możliwość realizowania swojej pasji, czegoś, co daje przyjemność, co daje wytchnienie, co również stwarza możliwość spotkania się z ludźmi, z którymi wiele nas łączy, wiele o sobie wiemy, jesteśmy taką, można powiedzieć, rodziną. Jest to okazja do wspólnych wyjazdów, odskoczni od pracy. Gdyby nie było Czeremszyny, na pewno każdy z nas, tak, każdy z nas ma pracę, ma swoje życie rodzinne, swoje życie osobiste. Poradziłby sobie bez zespołu, tylko byłoby to życie uboższe o wiele aspektów, też takich duchowych, bo śpiew jest czymś takim bardzo potrzebnym. Myślę, dla kogoś, kto zajmuje się śpiewem, jest to niewielką przyjemnością i czasem możliwością odreagowania jakiegoś stresu codziennego, dodatkowych emocji, które można przeżyć podczas śpiewu.
Instrumenty perkusyjne, śpiew Madzia Zinkow-Antoniuk.
Що ти на мене посадив? Що ти на мене посадила?